Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam kilka słów o wyprawce do przedszkola. Nasze pierwsze dziecko, Marysia, rusza z lada moment na swoje pierwsze dni. Zaczynamy od adaptacji, ale już tego dnia jesteśmy przygotowani ze wszystkim, żeby czuła się dobrze w grupie. Myślę, że to jest jeden z ważniejszych punktów dobrej, udanej adaptacji, żeby dziecko już wiedziało, gdzie jest jego półeczka, żeby miało już te rzeczy, które przedszkole do wyprawki potrzebuje. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Będzie kilka praktycznych porad, jak sobie poradzić z podpisaniem tych rzeczy, gdzie to zamówiłam, jak to zdobyłam. I oczywiście pamiętajcie, że każde przedszkole ma inną listę próśb czy wymagań, jeżeli chodzi o taką wyprawkę przedszkolną, ale są rzeczy, które moglibyście na pewno ode mnie zaadaptować. Zapraszam na ten odcinek. Drodzy rodzice, wszystko można zrobić samodzielnie. Ja to wiem. Kiedyś o tym marzyłam, żeby na przykład, nie wiem, właśnie wyhaftować imię i nazwisko swojej córce na worku do przedszkola. Sytuacja wygląda tak, że mamy dużą rodzinę, lada moment urodzi nam się trzecie dziecko i nie byłam w stanie tego dokonać, więc zamówiłam coś takiego. Skąd? Firma nazywa się podpisane kropka p l. Tam znajdziecie różne produkty, które można spersonalizować. I tak dla przykładu zaczynamy. Postaram się Wam po kolei pokazywać, co mamy przygotowane do przedszkola. Możecie tam zamówić na przykład naklejki do butów. Jak to wygląda? Nie dość, że tak są stópki narysowane na tych naklejkach, że uczymy dziecko, czym jest prawa nóżka, lewa nóżka, jak zakładać buty, to wklejamy je do środka, tak? I tak to mniej więcej wygląda. Jest opisane, oczywiście, że wielu przedszkolaków jeszcze nie umie czytać, ale to jest dla pomocy pań. Najważniejsza zasada, jaką słyszałam od swoich koleżanek, które, z którymi się konsultowałam, jak taką wyprawkę przygotować, z czym się przygotować i co jest tak naprawdę najważniejsze, jest to, że nie liczmy na to, że coś się nie zgubi, że dziecko wie, jak wygląda jego rzecz, że wcale wszystko nie musi być podpisane. Lepiej w tym miejscu być nadgorliwym, bo dzieci bardzo się przyzwyczajają do swoich rzeczy, bo jak wiecie, ubrania, zabawki niektóre, które przynosimy personalnie, czy szczoteczka do zębów, to się naprawdę potrafi zdublować i po co potem mieć problemy. Także wracając do podpisywania. Mamy właśnie tego typu naklejki do butów. Mamy naklejki tego typu. Są mini, są większe, są z samochodami, są z jakimiś postaciami. Nie pamiętam, chyba tam nawet były jakieś zwierzątka. Więc wybór na stronie macie ogromny. Podlinkuję Wam na dole, co to za sklep. Zobaczcie, tak na przykład wygląda podpisana książka. Tutaj u góry jest jej imię i nazwisko. Oczywiście, że też w środku niektóre książki mają takie miejsce, żeby na przykład podpisać, tak? Ta książka należy do kogo. Idziemy dalej.
Ważne też jest, żeby podpisać wszystkie ubrania. Tak, dosłownie wszystkie. Dlaczego? Bo dzieci się rozbiorą, nagle jest im gorąco. Na przykład u nas w naszym przedszkolu będzie mundurek, czyli praktycznie większość dzieci wygląda tak samo. Nawet jak danego dnia w mundurku nie przychodzi, to kolorystycznie jest to zbliżone, ale co do zasady mundurek w naszej szkole i przedszkolu obowiązuje. Dlatego też kluczowym jest to podpisać. Już Wam pokażę, jak to wygląda na ubraniu. Oczywiście do każdej naklejki dostajecie instrukcję, jak ją przygotować, jak dobrze zamontować, czy na ubraniu, czy na rzeczach plastikowych. I tak to wygląda na przykład w sytuacji sukienki, tak? Że wprasowujecie. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, to wszystko jest naprawdę w, przy każdym zestawie konkretnych naklejek macie instrukcję, jak to zrobić. Jedyne, co Wam mogę podpowiedzieć, to jeżeli chodzi o ubrania i te konkretne naklejki, które ja miałam do przyprasowania, musicie sobie zarezerwować troszkę więcej czasu, ponieważ na przykład ja się nie spodziewałam, że trzykrotnie trzeba ten proces, pomimo że krótki, ale powtórzyć żelazkiem. No i też po- warto o tym pamiętać, żeby <laughs> poświęcić na to troszkę czasu. Obejrzyjcie też swoje ubrania, które macie w domu, które będą w przedszkolu używane, bo być może mają takie już gotowe wszywki. Zobaczcie, tak jak tutaj. Ta kurteczka przeciwdeszczowa jest z Kapala i tutaj akurat było miejsce na to, żeby podpisać kurtkę bez problemu flamastrem. Ja już z rozpędu, mając tyle tych naklejek do przyprasowania, po prostu je tutaj e, zamieściłam, ale Wy możecie wykorzystać takie miejsca właśnie, jeśli chodzi o flamaster. No i tu jest ten trik numer dwa, czyli korzystamy ze zwykłego flamastra do płyt C D, e, który nie powinien się tak szybko zebrać. I to jest taki, taka najprostsza metoda, żebyście się nie stresowali, że takich naklejek nie posiadacie albo nie zdążycie już takich kupić, bo co prawda na kilka dni na takie naklejki trzeba poczekać. My nawet podpisaliśmy szaliczek, podpisałam Marysi nawet wiosenne rękawiczki czy czapkę. W ten sposób to wygląda, tak? Więc jakby są osoby, które są wyluzowane i mówią, podpiszę może faktycznie buciki, worek i tyle, ale naprawdę wierzcie mi, że dziecko wtedy jest mniej zestresowane, wie, gdzie są jego rzeczy, pani się szybciej jest w stanie zorientować, co do kogo należy, bo ciężko zapamiętać w takiej grupie kilkunastuosobowej, co do kogo należy, prawda? Każdego dnia ubrania się zmieniają, dzieci rosną i, i rodzice zmieniają i wprowadzają jakieś zmiany. Jeżeli chodzi o buty, to również wkleiłam jej taką naklejkę do środka buta i co ciekawe, są przedszkola, które bardzo proszą o taki zestaw, żeby dziecko było zawsze przygotowane na niepogodę. I to nie chodzi o to, że zawsze wychodzą w ulewę albo w ziąb, tylko żeby zawsze były przygotowane jakieś rzeczy przeciwdeszczowe, żeby pogoda albo lekka mrzawka nie była e, argumentem do tego, żeby nie wyjść na powietrze. W naszym przedszkolu jest takie podejście, żeby jak najwięcej wychodzić na powietrze. Dlatego też polecam Wam, żebyście poszukali takich bucików, które są e, albo wodoodporne same w sobie, albo po prostu kalosze do przedszkola.
Co więcej, pokażę Wam właśnie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o podpisywanie rzeczy flamastrem. Bo na przykład w naszym przedszkolu była prośba w wyprawce, żeby, bo Marysia jeszcze zaczyna od trzylatków, jeszcze tego nie zaczęłam, nie wyjaśniłam Wam tego, idzie teraz właśnie od maja do grupy trzylatków, ale od września już rocznikowo, zgodnie ze swoim wiekiem oczywiście idzie do czterolatków i tam troszkę będzie inaczej wyglądała ta wyprawka, także podkreślam jeszcze raz, nie sugerujcie się tym, co my zanosimy do przedszkola. Ja Wam bardziej mówię o takich trikach, żeby był ten film bardziej dostępny dla większej ilości osób i praktyczny. Czyli po prostu każdy puzzle jest podpisany, właśnie żeby uniknąć tej frustracji, właśnie żeby uniknąć pomyłek, no i też na pewno szybciej się takie puzzle potem sprząta. Co mamy dalej? Już Wam pokazuję. Te naklejki oczywiście świetnie się sprawdzają do podpisywania na przykład pasty do zębów. Mamy podpisaną również szczoteczkę, są wodoodporne i jest tylko zalecenie, z tego co pamiętam, że jeżeli na przykład przyklejacie czy bidon, oklejacie bidon, czy inne rzeczy spożywcze, które będziecie myć w zmywarce, to trzeba chyba czekać dwadzieścia cztery godziny i dopiero taką rzecz można umyć. I tak to wygląda w praktyce. Także idealnie się mieszczą. Tutaj chyba musiałam odrobinkę przyciąć, ale nadal jakby wymiary i li- wielkość literek jest absolutnie wystarczająca. Nie dodałam Wam jeszcze, że jeśli chodzi o te naklejki, możecie sobie wybrać oczywiście różne kolory. I tu uwaga. <laughs> Ja chciałam jak najbardziej uprzyjemnić Marysi to, że idzie do przedszkola i, i ta cała atmosfera, ale to nie temat na, na ten odcinek, ale jedną z takich rzeczy jest to, żeby na przykład kupować rzeczy, które jeśli się da, w ulubionym kolorze dziecka. I na tamten moment, dosyć od dłuższego czasu, Marysia bardzo lubiła kolor zielony. Gdy wszystko już zostało przygotowane, dwa dni temu oznajmiła mi z takim uśmiechem na twarzy: mamusiu, wiesz, już zielonego nie lubię, bardzo lubię kolor fioletowy. Także miejcie też taką pokorę w tym wszystkim, że dzieciom zmieniają się upodobania i robicie wszystko, co możecie. Ale co, teraz mam zamawiać nowe naklejki, bo zmienił jej się kolor? To jest taki wiek. Starałam się, jak mogłam, <laughs> ale jeżeli macie możliwość i na przykład jest jakiś ulubiony bohater z bajki i to na przykład wprowadzi wasze dziecko lepiej do przedszkola, warto skorzystać. Dlaczego o tym mówię? Bo zobaczcie, jakie puzzle tematyczne wybieram dla Marysi. Ekipa budowlańców. Nie wiem, czy kojarzycie taką bajkę na kanale YouTube, ale ostatnio przez to, że mamy Janka, który uwielbia samochody, Marysia też pokochała bajki z samochodami i początkowo kupiłam jej inne puzzle. Takie, wiecie, dziewczęce z innej, inne postaci z bajek, ale ona o tej bajce wie dużo, dużo więcej. I tak psychologicznie do tego podchodząc, myślę, że to jest bardziej trafione, żeby kupić jej właśnie mimo wszystko ekipę budowlańców. Co mam tutaj dalej takiego ciekawego? Eee, oczywiście te naklejki również mm, świetnie się przyklejają do takich rzeczy jak metki, więc warto też podpisać na przykład właśnie taki kaftanik, który mamy klasyk z Ikei i myślę, że większość dzieci taki może mieć i tutaj o pomyłkę naprawdę nie trudno, więc kolejna rzecz, którą możecie praktycznie sobie podpisać.
I więcej sobie doczytacie na stronie, tak? Co do czego przykleić, do czego jaka naklejka służy. To jest bardzo istotne, bo nie każda się do wszystkiego nadaje. Słuchajcie, przejdźmy teraz dalej. A propos tych worków. Jakiej wielkości jest ten worek? Nie wiem, czy to oddaję, jak ja go tak podniosę. Pokażę Wam, co się do niego mieści. Są też na stronie dostępne worki dużo, dużo większe, bo mówimy tutaj o etapie takim przedszkolnym, gdzie dzieci jeszcze czasem mają drzemkę. I dlaczego to jest istotne? Bo wa- ważne jest, żeby takie rzeczy jak właśnie pościel czy zapasowe ubranie były w bawełnianych workach, nie plastikowych, tylko bawełnianych, oddychających, żeby to się po prostu tam nie kisiło i było w miarę świeże. Zadyszka. <laughs> Ale próbuję dalej. I na tym konkretnym przykładzie pokażę Wam, co do takiego worka ja zmieściłam. Wy możecie podjąć inną decyzję. W naszym przypadku podjęłam decyzję, że Marysia dostanie kocyk całoroczny, duży, który kiedy trzeba grzeje, kiedy trzeba daje chłód, jeśli będzie już cieplej na drzemce. Natomiast są osoby, które po prostu kupują kołderkę, poduszkę i powleczenie. I myślę, że taki zestaw w ten konkretny worek, w tej wielkości nie wszedłby. Ale podkreślam jeszcze raz, istnieją <laughs> dużo większe te worki, które spersonalizowane, gdzie taka pościel na pewno Wam się wtedy cała zmieści. I kolejna rzecz. I mamy tutaj na przykład prześcieradło, które również jest podpisane w metce. Ja już Wam mówię, gdzie te prześcieradło zakupiłam. To jest pierwszy raz, kiedy korzystam z tej firmy. To jest Baby Steps. Bardzo mi się spodobał właśnie taki wzór neutralny. Jak Janek pójdzie do przedszkola, przejmie po Marysi bez problemu, więc podchodźcie do tego też praktycznie, bo być może będzie tak, że nasza Marysia będzie spała właśnie w przedszkolu teraz tylko maj, czerwiec, lipiec, a od września, będąc w czterolatkach, zrezygnuje z drzemek, bądź w ogóle szybko z nich zrezygnuje. Ciężko powiedzieć. Dlatego nie warto może kupować rzeczy stricte różowych, jeżeli jesteście w stanie. Podusię bierzemy z domu, również ją podpisałam. E, także ta naklejka do przyprasowania tutaj jest. Co więcej mamy? Mamy podkład, ale wielorazowy. Firmy Motherhood. Ja z nich korzystam od wielu, wielu lat. E, dzieci zawsze mają je w łóżeczkach, bo wiecie, taka awaria zawsze się może przydarzyć e, i e, po co niszczyć materac, więc ja bardzo jestem z nich zadowolona. Są w stu procentach bawełniane i faktycznie nie przepuszczają e, żadnych płynów na materac. I myślę, że warto jednak skorzystać z takiego wielorazowego użytku, bo jednorazowe to po prostu ciągle będziecie musieli donosić, donosić do przedszkola, chyba że przedszkole takimi dysponuje. Ciężko stwierdzić, więc lepiej dla komfortu dziecka, żeby takie coś było. No i ten kocyk. Kocyk, słuchajcie, jest duży, ale bardzo, bardzo przyjemny.
I to jest marka Lula Love. Tutaj jeszcze też jestem pionierem, jeśli chodzi o korzystanie z tej marki. Do wyprawki naszej Ani, która niedługo się urodzi, również skorzystałam z kilku produktów, ale to też temat na inny odcinek. I zobaczcie, on jest właśnie taki pleciony i dlatego ta funkcja, którą on spełnia, czyli grzeje kiedy trzeba i chłodzi kiedy trzeba, my, mam nadzieję, że będzie właśnie spełniona. No i widzicie, kolorystyka konsekwentna, lekko zielony, tam gdzie się dało, ale naprawdę nie przejmujcie się, bo na przykład worków zielonych nie było do zamówienia, zamówiłam inne kolory i myślę, że to też nie jest problem. Co bardzo ważne i to na pewno czytajcie zawsze ulotki do danych produktów, szczególnie personalizowanych, bo <laughs> bo na przykład tego worka doczytałam, nie można prać w pralce, tylko czyścić mokrą, wilgotną szmatką. Pewnie nie wiem z jakiego powodu, ale generalnie, żeby uważać, czytać, nie niszczyć, albo potem nie dziwić się, że producent Was oszukał, tak? Także to jest bardzo ważne, żeby to doczytać. Także mamy jeden worek taki do spania i drugi worek, jaki miała Marysia, również jest w ten sposób podpisany imieniem i nazwiskiem. Jest to zestaw, w którym, no wesoło tutaj na tym stole dzisiaj, w którym są rzeczy zapasowe do ubrania bądź na, na spacer czy na plac zabaw, jak dzieci wychodzą. I co udało mi się znaleźć? Uważam to za perełkę, bo długo się starałam, bo jak wiecie, są takie spodnie na szelkach, my je właśnie od małego u dzieci stosujemy wodoodporne na zimę, ale one są głównie na polarze i właśnie te szelki, to jest takie zabudowane, a to wcale nie chodzi o to o, na wiosnę, żeby to było super grzejące, tylko bardziej nieprzemakalne. I co znalazłam? Znalazłam firmę, która produkuje takie spodnie z softshellu, jeśli dobrze to wymawiam. <laughs> I ta firma nazywa się, już Wam mówię, polski producent, bodajże tu uszyte, też Wam podlinkuję. I zobaczcie, to są spodnie właśnie tego typu dla Marysi, na jej rozmiar, żeby mogła sobie naciągnąć na rajstopki i wyjść sobie na e, spacer czy na plac zabaw, nie stresując się, żeby wrócić z mokrymi nogami. I co jest super, że właśnie te spodnie są tylko, zobaczcie, od pasa, bez szelek, bo znalazłam, oczywiście istnieją wodoodporne spodnie, gdzie macie e, szelki, że nie są super ocieplane polarem, ale mówię, no ja wolałam wybrać dla niej spodnie tylko takie od pasa w dół. Kolejna rzecz, jaka mi tu wyskoczyła z tego worka, to jest taki, mm, może nie pojemnik, ale woreczek na mokre ubrania. Może się dziecku przydarzyć wpadka. Nawet jeżeli od dwóch lat jest odpieluchowane, nic się nie wydarzyło do tej pory, cud dziecko, to nadal to jest sytuacja bardzo stresująca dla dziecka i może się różnie wydarzyć. Dlatego ja to kupiłam bardzo dawno temu, jak właśnie Marysia była jako pierwsza, jako pierwsze nasze dziecko odpieluchowywana.
Fakt, że mm, naprawdę nie korzystałam z tego bardzo, bardzo często, ale teraz jak widzicie przyda się naprawdę super, bo wewnątrz jest taka właśnie wodoodporna tkanina, gdzie pani może z przedszkola włożyć te mokre rzeczy, potem przekazać rodzicowi do prania. A jeszcze na zewnątrz macie taki suwaczek, gdzie można włożyć sobie rzeczy czyste. No akurat na etapie przedszkolnym to są dosyć duże ubrania, więc z tej kieszonki może będziemy rzadziej korzystać, ale to jest firma Skip Hop. I mówię, kupiłam to u nich ponad dwa lata temu i myślę, że teraz się świetnie sprawdzi. Też to planuję oczywiście podpisać. Co dalej? Mamy zapasowy jeden zestaw do ubrania. No dzieci w tym wieku raczej już śliniaka, z tego co słyszałam, nie używają w przedszkolu i zachlapanie się to jest moment. Jakaś zabawa, czy nawet mycie zwykłe rąk, gdzie coś poleci po ręku i nie liczcie na to, że dziecko wasze jest ułożone, przecież takie samodzielne i ono się nigdy nie zachlapie. Lepiej taki zestaw awaryjny zawsze mieć i my właśnie tak mamy. Mamy taki zapasowy mundurek w postaci jednego zestawu, natomiast e, na pewno więcej jest takich rzeczy jak bielizny, czyli rajstopek i majteczek. I to też musicie dostosować do waszego dziecka. Eee, no ja na tyle, na ile dobrze je znacie, ale myślę, że nie zaszkodzi, jeżeli już taki worek posiadacie, włożyć więcej niż jedną parę takich majteczek czy rajstopek dla komfortu waszego i pani, żeby potem nie odstawiając dziecko o dziesiątej nie dostaniecie telefonu. Bardzo proszę dowieść ubrania, bo dziecko już po raz drugi się ubrudziło, przemoczyło. Nawet w piaskownicy, tak, usiądzie w spodniach, które przemokną i już trzeba się przebrać. Także ja Wam polecam właśnie taki trik, żeby jednak tego było troszkę, troszkę więcej niż jedna para. To mamy, czyli mamy taki worek rzeczy zapasowych. Czy coś jeszcze mam tutaj dla Was do pokazania? Pozwólcie, jeszcze sobie zerknę. No oczywiście jeszcze na przykład taka teczka na prace plastyczne. Również te naklejki się super sprawdzają, ale pewnie, że tak, że możecie wziąć na przykład plaster. Ja pamiętam, moja mama mi podpisywała wiele rzeczy. Plaster bez opatrunku na tym podpis i też super to się sprawdzi. Mnie akurat udało się takie naklejki zdobyć, były dla mnie wygodne i naprawdę dużo zaoszczędziły mojego czasu w naszej obecnej sytuacji rodzinnej. Więc słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Czyli starałam się pokazać Wam tą wyprawkę pod takim kątem praktycznym, bardziej możecie zastosować w swoim przedszkolu, bo różne są wyprawki, różne są potrzeby danego dziecka w danym wieku, ale myślę, że warto o niektórych rzeczach naprawdę poważnie pamiętać, mieć już przygotowane wcześniej i właśnie, jeśli chodzi o przygotowywanie. Ja wiem, że dzieci szybko rosną, ja też dosyć długo się wzbraniałam, kiedy mam kupić buciki, kiedy mam kupić i zamówić mundurek, żeby nie za wcześnie, nie za późno. I zorientujcie się wcześniej. Kiedy dziecko zaczyna przygodę przedszkolną, bo być może od września, być może lada moment, żeby mieć czas na zwrot. Są takie czasy, jakie są. Długo były zamknięte sklepy i, i musicie sobie zrobić taki no, taką lukę na, na pomyłki, bo być może do tej pory korzystaliście z danych rzeczy, ale były super, a teraz się okazuje, że firma zmieniła rozmiarówkę, zmieniła jakiś styl, model i już dziecku nie pasuje, musicie poczekać na kolejne. No i oczywiście jak najbardziej proste w obsłudze, żeby dziecko było jak najbardziej samodzielne. I warto tak z takich rzeczy jeszcze przygotowawczych spisać sobie na karteczce na przykład, czego dziecko nie potrafi robić. Powiedzieć o tym pani wychowawczyni, żeby ona wiedziała, czego może od dziecka wymagać, jak jest przygotowane do przedszkola, co już potrafi, a czego nie. Wtedy też inaczej dziecko wchodzi w takie otoczenie, jest lepiej zrozumiane przez wszystkich naokoło. Napiszcie w komentarzu, czy macie jeszcze jakieś triki na to, <laughs> co w takiej wyprawce można by zawrzeć praktycznie. Nas poproszono, żeby właśnie taki zestaw przeciwdeszczowy zawsze w przedszkolu był. Taki lekki, cienki właśnie, dostosowany oczywiście do pory roku, żeby w każdej, w każdą pogodę czy niepogodę można było jednak z tym dzieckiem wyjść na powietrze. Czekajcie na kolejne odcinki. Myślę, że jeszcze w tym temacie przedszkolnym się spotkamy. Na przykład mogę, jeżeli chcecie, opowiedzieć Wam o tym, jak przygotowywaliśmy Marysię do tego pierwszego ważnego dnia w jej życiu, czyli przedszkola. Marysia nigdy nie była pod opieką niani, tylko korzystaliśmy z pomocy dziadków i jakby nie ma styczności ani z dużą grupą na dłuższy czas, że zostawała bez rodziców. Więc dla nas myślę, że to jest niezłe wyzwanie. Kilka aspektów przeprowadziliśmy dużo, dużo wcześniej, ale już tutaj odsyłam Was do przyszłości i czekajcie z niecierpliwością na taki odcinek, gdzie Wam o tym wszystkim opowiem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!